Poprosiłem uczestników dzisiejszego porannego spotkania, żeby też pokazali razem z nami pełną dyspozycyjność, pełną, pełne zaangażowanie, bo to, co dzisiaj przede wszystkim chcieliśmy tu ustalić we Wrocławiu, to stan przygotowania do ewentualnych zdarzeń kryzysowych. Państwo szeroko informujecie od wielu godzin opinię publiczną w naszym kraju o tych ewentualnych zagrożeniach powodziowych związanych z tym ponurym niżem, który rozlał się nad przede wszystkim zachodnią częścią naszego kraju i powoduje opady. One są intensywne, ale chciałbym od razu powiedzieć na początek te prognozy, które też łączyliśmy się z prognostykami. Te prognozy nie są przesadnie alarmujące. Nie lekceważymy oczywiście żadnego sygnału. Mamy te swoje doświadczenia. No tu Wrocław z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ja pamiętam już dokładnie też ten dwa tysiące dziesiąty rok i powodzie, więc wiadomo, że nie można lekceważyć tej sytuacji, ale chcę powiedzieć, że dzisiaj nie ma powodu, aby przewidywać zdarzenia w jakiejś skali, która by powodowała zagrożenie na terenie całego kraju. Jeśli można się czegoś spodziewać i na to chcemy być przygotowani, to oczywiście lokalnych podtopień czy tak zwanych powodzi błyskawicznych, a więc zlokalizowanych w jakimś miejscu, to szczególnie w, y, y, raczej w górach niż, ale też czasami zdarza się to w miastach z różnych powodów, więc na te zdarzenia będziemy chcieli być perfekcyjnie przygotowani. Odebrałem meldunek od wojewodów z województw najbardziej zagrożonych, a więc są z nami panie i panowie wojewodowie z Małopolski, Opolskiego, Dolnego Śląska, Lubuskiego, Wielkopolski I Śląska oczywiście, tak.
Śląska.
To są te miejsca, które, gdzie tych zagrożeń można się spodziewać więcej, ale jeszcze raz chcę podkreślić, jesteśmy przygotowani, w, mówię o służbach państwowych, także tu chciałem od razu też podziękować i Wojskom Obrony Terytorialnej, Wojsku Polskiemu. Jesteśmy w, tutaj w stałym kontakcie z ministrem Kosiniakiem-Kamyszem i dowódcami, oczywiście Straż Pożarna, policjanci, urzędnicy odpowiedzialni za sytuacje nadzwyczajne. Wszyscy są w pełnej dyspozycji i bardzo skoncentrowani. Z każdego województwa i z każdej ze służb otrzymałem meldunki. One pokazują, że także materiałowo jesteśmy dobrze przygotowani do tych ewentualnych zdarzeń. No, same liczby mówią o tym, o skali przygotowań i o tym, że jesteśmy bez porównania lepiej przygotowani niż w poprzednich latach. Jak słyszę, że w magazynach czeka na Mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby, ale w samej Małopolsce dwa miliony worków z piaskiem, tutaj w, na Dolnym Śląsku milion worków z piaskiem, a przecież wiadomo, że pierw będziemy dysponować, jeśli będzie taka potrzeba, tak zwane te rękawy i to jest, ich mamy na dwieście kilometrów, to są te takie prowizoryczne wały, więc yy, też koncentracja zasobów ludzkich, wojskowe zgrupowania zadaniowe są do dyspozycji w tych województwach, które wymieniłem. Dziękuję także za pełną koordynację i, i taką solidarność pomiędzy województwami. Lubuskie, które nie spodziewa się, w mniejszym stopniu spodziewa się jakichś zdarzeń, wysyła strażaków do Kotliny Kłodzkiej, zdaje się w Nowej Rudzie są już tak dobrze. Więc jestem zbudowany tym poziomem mobilizacji i, i gotowości do, do działania. Mówimy tutaj o, o z, zmobilizowanych do działania tysiącach żołnierzy, zarówno z W O T u, jak i, jak i Wojska Polskiego. W rezerwie są policjanci, wszyscy, już nie mówię oczywiście o strażakach, i wszyscy są gotowi, jakby, jeśli będzie taka potrzeba, w ciągu kilku godzin do, do, do akcji. Także nie ma dzisiaj powodu do paniki, ale jest powód, żeby być w pełni zmobilizowanym, aby w tych miejscach, gdzie może wystąpić jakiś dramat, żeby wszyscy mogli liczyć na możliwie szybką i skuteczną pomoc. Panie ministrze?
Szanowni Państwo, przedwczoraj, gdy otrzymaliśmy dane pogodowe o zbliżających się rekordowych opadach, premier polecił podjąć wszelkie działania, stąd już od środy wieczorem wideokonferencje, przegląd wszystkich zasobów, mobilizacja, ustalenie co do tego, jakie działania powinny być podjęte w razie czego. Dzisiaj pod przewodnictwem premiera dokonaliśmy przeglądu tych wszystkich zasobów i w województwach, i w służbach. Tutaj główna służba w tym zakresie, czyli Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicze Straże Pożarne są w pełnej gotowości, z doświadczeniami poprzednich działań, ale z zasobami o wiele większymi i o wiele lepiej przygotowane. Chciałbym gorąco zaapelować do wszystkich o to, aby słuchać komunikatów, które przez środki masowego przekazu, które przez alerty R C B będą kierowane do obywateli. Tu jesteśmy w ścisłej współpracy z samorządami, ze starostami, z powiatowymi centrami zarządzania kryzysowego, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie spodziewamy się jednak sytuacji bardziej kryzysowych, bo mimo tego, że te prognozy się zmieniają, jednak pewne cieki wodne, zwłaszcza w górach, powodzie błyskawiczne, z tym wszystkim musimy się liczyć, więc Apeluję tutaj o pełną uwagę co do komunikatów i słuchanie poleceń, dyspozycji ze strony Państwowej Straży Pożarnej i innych władz. Gotowa jest policja do wsparcia także, jeżeli będzie trzeba, w zakresie ruchu drogowego i wszelkim innym, gdyby takie zagrożenia nastąpiły. Przewidujemy kolejne spotkania, kolejne komunikaty też z poziomu M S W I A, wideokonferencje z wojewodami. Wojewodowie otrzymali od premiera polecenie, że to jest w tym momencie absolutnie najważniejsza sprawa, priorytet i, i wszystkie inne rzeczy przez te dwa, trzy dni są na dalszym planie. Liczymy na to, że te zmobilizowane środki będą wystarczające. Jeśli nie, centralnie będziemy dysponowali z innych województw strażaków, zasoby, wojsko, tak żeby w tym pasie zagrożenia każdy obywatel mógł czuć się bezpiecznie, każdy obywatel mógł mieć kontakt z przedstawicielami służb państwowych.
No, dla mnie też było ważne, komendant Straży Pożarnej zapewnił nas, że jest też w stałym kontakcie z naszymi partnerami, zarówno w Czechach, w Niemczech, jeśli będzie taka potrzeba. No i to, co jest ważne, żeby nie doszło do żadnych poważnych zdarzeń, to bardzo duże rezerwy w większości zbiorników. To zawdzięczamy to tej nieszczęsnej suszy, która trwała tak długo, ale też faktowi, że jednak przez te lata po tamtych dramatycznych doświadczeniach z dziewięćdziesiątego siódmego, z dwa tysiące dziesiątego, jednak bardzo dużo państwo polskie zainwestowało w infrastrukturę i w-, dzisiaj można powiedzieć, że jeśli chodzi o najbliższych tych kilkadziesiąt godzin, y, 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 te zbiorniki nie, nie będą wypełnione ani przepełnione. Z, z całą pewnością te, ta infrastruktura zda o wiele lepiej egzamin niż kiedykolwiek w przeszłości. No ale na wszelki wypadek też zmobilizowaliśmy ten sprzęt do bezpośredniego działania. Właśnie Straż Pożarna przekazała takie informacje już czysto techniczne przy pomocy tych pomp, tych no, mobilnych, niedużych, których mamy dużo do dyspozycji, można przetaczać wody. Ile to było? dwa tysiące ton na minutę w skali kraju, więc to też daje wyobrażenie o skali, o skali przygotowań i nie, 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 nie mówię tego, żeby Państwa uspokoić, tylko żeby, żebyście wiedzieli, że y, służby i ludzie odpowiedzialni za nasze bezpieczeństwo są naprawdę w pełni skoncentrowani i wiedzą wszyscy, także panie i panowie wojewodowie, y, samorządowcy, że najbliższe y, dni, cały zbliżający się weekend, no to będzie jednak pełna koncentracja dwadzieścia cztery na dobę i, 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 i tutaj też uspokajam wszystkich. Nie będzie tak jak w czasie tamtych zdarzeń, to chyba było w dwa tysiące dziesiątym, kiedy weekend w jakimś sensie został trochę przespany. Nikt, nie, nie, nie.
Pamiętamy, w piątek wtedy żegnaliśmy się uspokojeni też nie najgorszymi prognozami, a w poniedziałek już duża część kraju była pod wodą. Więc dzisiaj na pewno nikt tego błędu już nie, nie popełni. Jeśli macie Państwo też pytania do...
Jeśli mogę jeszcze jedno.
Tak, tak, a, proszę bardzo, ale też nie krępujcie się.
Panie premierze, chciałbym dodać jeszcze, że w odprawie uczestniczył prezydent Wrocławia, pan Jacek Sutryk, a to jest dla mnie możliwość przypomnienia, że za czasów rządu pana premiera Donalda Tuska prowadziliśmy wielkie inwestycje, tak zwany wrocławski węzeł wodny z pieniędzy Banku Światowego i budżetowych. Właśnie to było wyciągnięcie wniosków z powodzi dziewięćdziesiątego siódmego roku i ogromne środki tutaj zostały skierowane po to właśnie, żeby Wrocław był bezpieczny. To są lata dwa siedem, dwa czternaście.